Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem z serii o seriach. I jak wiecie, mam, na moim kanale są już trzy odcinki o seriach, których nie skończyłam, a jest ich naprawdę, naprawdę dużo, ale postanowiłam również przyjść do Was z jednym odcinkiem o seriach, które mi się udało już przeczytać. I teraz tak. Jest to trochę taki, mam wrażenie, dla mnie motywujący odcinek, ponieważ ja bardzo dużo mam nieskończonych serii, a bardzo mało mam skończonych, bo mam skończonych serii tylko dwanaście. <laughs> Więc no nie idzie mi najlepiej. Ale postaram się... A, i od razu wam mówię, że, są, że książki, o których mówię, że są, serie są skończone, znaczy, że skończyłam serię, to nie znaczy, że jakby przeczytałam wszystkie tomy, tylko jakby na bieżąco jestem też czasami, nie? Ale to będę Wam na... mówiła. Ale na swoją obronę mam bardzo, ja bardzo dużo czytam jedno takich, wiecie, po prostu jednę, jedną książkę, jak jest, nie? Taką po prostu. I mam tu Goodreadsa mojego, do którego Wam serdecznie zapraszam, link macie w opisie, bo tam na bieżąco wszystko zaznaczam, jak czytam i tak dalej. Tak więc e, chciałam powiedzieć, że jestem na bieżąco z dworem, z dworami, ale nie, ponieważ wyszły teraz dwa tomy, ale nie policzyłam ich spokojnie, tylko Wam mówię, że ten. Pierwszą serią w życiu moim, którą przeczytałam całą, jest, serca, jest to seria Miasta Kości. Tu będę Wam wklejała. Czyli Miasto Kości, Miasto Popiołów, Miasto Szkła, Miasto Upadłych Aniołów, Miasto Zagubionych Dusz, Miasto nie, mia i Miasto Niebiańskiego Ognia. Ja je papierowe, jak wiecie, w domu mam. Nie wiem, czy któryś nie pożyczyłam, ale mam je, więc zapraszam Was do Bookshelf Touru, do pierwszego Bookshelf Touru jeden, ponieważ jest z mojej, z mojej, mm, na mojej półce jakby stoi ta seria. I teraz tak, z, tej, z tego uniwersum e, zaczęłam jeszcze tylko Panią Noc, e, no i będę czytała drugi tom na pewno, e, żeby udało mi się, żeby mi się udało skończyć. Drugą serią, którą mi się udało jak na razie przeczytać, jest Niezgodna. I to na tyle, że przeczytałam Niezgodną, Zbuntowaną, Wierną i książkę taką plus, czyli cztery, czyli jakby pierwszy tom z perspektywy czterego właśnie, czyli tego typa. No i co? A, no może pokrótce też opowiem w ogóle o, o co chodzi i czy mi się podoba. Zacznijmy od jeszcze Miasta Kości. Jest to historia uper fantasy opowiadająca o tym, że na świecie są tak naprawdę demony, no i tworzą zło i tak dalej. No i mamy specjalną grupę ludzi, którzy się nazywają e, nocnymi łowcami i oni, w nich jakby płynie krew e, tych aniołów i ich zadaniem jest polować na demony.
No i mamy dziewczynę, która z pewnego splotu przypadków całe życie nie wiedziała o tym, że jest nocnym łowcą. No i w pewnym momencie ona się dowiaduje, gdy idzie tam do klubu i widzi, widzi po prostu sytuację, jak ktoś morduje innego kogoś, a tak naprawdę to ten ktoś mordował demona. I tylko ona to widziała. No i tak naprawdę zaczyna się pierwszy tom i to jest sześciotomowa seria opowiadająca o tym, jak oni sobie radzą z tymi demonami i z historiami, z jakimiś romansami swoimi. I teraz tak, ja bardzo lubiłam tą serię, ja ją czytałam bardzo dawno temu, bo jak zaznaczyłam to, jak od razu założyłam Goodreadsa, ale na pewno to czytałam znacznie, znacznie wcześniej. Myślę, że jak byłam w gimnazjum, jak miałam dwanaście trzynaście lat, to to czytałam. I ja byłam wtedy bardzo tym, bardzo tym zachwycona. Nie wiem, czy teraz by mi się spodobało, ale jak czytałam Panią Noc dość niedawno, to mi się podobała, więc mogę Wam polecić, ale nie tym starszym, myślę, że raczej tym młodszym widzom, ze względu na to, że no moim zdaniem ci starsi już się nie będą przy tym tak dobrze bawić. I boję się, że też w sumie młodszym może się teraz nie spodobać, ze względu na to, że jest różnica książek, jest bardzo duża różnica, bo to są takie książki typowo wydawane w dwa tysiące dziesiątym roku, co nie? E, że to, to jest po prostu taki typ tych książek i po prostu boję się, że teraz dzieciaki, które teraz będą czytały, po prostu nie, nie zrozumieją i nie będzie im się to podobało. Dalej mamy Niezgodną i słuchajcie, z Niezgodną to już jest troszkę gorzej. A, i oglądałam też film e, Cień Ko- e, Miasto Kości i mi się podobał, a obejrzałam też serial, ale serial był taki taki so-so. Po prostu nie lubię aktora, znaczy aktora. Nie lubię doboru aktora, który grał Jace'a, bo nie tak sobie go po prostu wyobraziłam i też zupełnie inaczej wygląda w filmie. Ale Lily Collins, po prostu serduszko. Dobra, Niezgodna. W sumie nie za bardzo pamiętam też, o co ta Niezgodna była. Trochę teraz wstyd. Ale nie pamiętam, co ona była. Tak mniej więcej. Tam się chyba wybierało jakieś... Nie no, nie, nawet wam nie przypomnę, czym było. Ja obejrzałam wszystkie trzy filmy i, obej- i przeczytałam wszystkie cztery książki, ale nie jestem w stanie wam powiedzieć, czym ta książka była. Pamiętam, że wtedy mi się podobała i to jest moim zdaniem seria, od której warto, jeśli jeszcze nie... Kurde. Nie chcę tego powiedzieć, bo to, że ja to czytałam za dzieciaka i mi się to podobało, to nie znaczy, że wam się spodoba, ale jak ja to czytałam za dzieciaka, to mi się to bardzo podobało i... Znaczy nie, ale pamiętam, że książka jest znacznie lepsza niż film, bo ja nie byłam wielką fanką filmu. E, dalej mamy... Lecimy, lecimy, szukamy. Hmm, hmm, hmm. He, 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 he.
No zabawnie, zabawnie. A dalej mamy Do wszystkich chłopców, których kochałam. Jest to trylogia e, taka obyczajówkowo-romansowa i opowiada ona o dziewczynie, która, żeby jakby poradzić sobie ze swoimi emocjami, pisze, jak się zakochuje w jakimś chłopaku, to pisze do niego list miłosny. Ale ona nigdy tego nie wysyła, tylko chowa to w swoim pudełeczku. No i pewnego, za pewnym razem e, po prostu e, te listy wyciekają i ci faceci te listy dostają. E, no i tak się zaczyna cała historia. I teraz tak, mamy tego trzy tomy. Ja trzeci czytałam po angielsku. E, pierwsze dwa mam papierowo, e, ale powinny stać na mojej półce, ale nie wiem, nie, nie, nie kojarzę gdzie na mojej bookshelf tourze, w sensie na którym półce stoi. Ale tak, mi się to podobało i moim zdaniem to jest taka książka dość uniwersalna, bo mam wrażenie, że jest taka bardzo... To jest klasyk tego gatunku, mam wrażenie, że jak czytacie jakieś młodzieżówki, takie wiecie, właśnie romansowe i tak dalej, to to jest, myślę, to. Pamiętam, że zakończenie trzeci, że trzeci tom mi się nie podobał właśnie, ze względu na to, że ja to słuchałam i że jakaś ta lektorka była okropna. Na, tak, na takiej zasadzie, że tam na przykład był męski głos i ona udawała mężczyznę, na takiej zasadzie, że ona czyta to la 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 la, a potem jest ta kwestia mężczyzny i ona czyta nie? Mi się to strasznie nie podobało, ta taka bardzo kiepska, taka fejkowa, taka właśnie aż nie, nie. Modulacja głosu, ale pamiętam, że zakończenie było inne niż w filmie i chyba zakończenie z filmu podobało mi się bardziej niż zakończenie z książki. Ale nie jestem stuprocentowo przekonana. Dobra, szukam dalej jakiejś serii, ale no jest ciężko. A chcę wam powiedzieć, że został mi chyba ostatni tom Osobliwego domu pani Peregrine, ale no chyba nie będę czytać sobą, tylko wam daję znać, że, że został mi ostatni tom. No jest, powiem wam, jest, powiem wam dość ciężko. Kolejną serią to już jest seria, którą skończyłam w tym roku, słuchajcie, czyli Wojna Makowa. Wojna Makowa, wszystkie trzy tomy przeczytałam i to jest seria, która mi się bardzo podobała. Jeśli chcecie poznać moją dłuższą opinię, zapraszam Was do filmiku o Wojnie Makowej, jest cały, cała recenzja wszystkich trzech tomów. Wiem, że Rebecca Kuang chwaliła się na swoim Instagramie, że będzie dalej coś pisała. Tylko nie wiem, czy to to uniwersum, bo nie sądzę, żeby to był czwarty tom, bo trzeci się tak, tak skończył, więc nie sądzę, żeby ona to pociągnęła. Jak pociągnie, to moim zdaniem nie, nie dobry pomysł. Ale w sumie no może ma jakiś lepszy pomysł. E, ale y, coś chyba jeszcze Rebecca Kuang będzie pisała. Jeśli w ogóle zapraszam Was do followowania tych autorów na Instagramie, bo oni naprawdę tam dużo smaczków piszą. Ja na przykład mam właśnie też Anetę Jadowską i tak dalej, więc to, to, to pomaga.
E, dalej mam Zakon Drzewa Pomarańczy, ale nie, no nie nazywam tego serią i ja tego nie policzyłam, ale jakby ma dwa tomy w Polsce, więc tak jakby można to tak nazwać. Ale no tego powiedzmy, że ja tak nie nazwałam. Dalej mamy kolejną serię, którą udało mi się przeczytać. O, żeż mordę. W tym roku chyba? Nie, w tamtym. W tamtym, tak, chyba w tamtym. Czyli Szóstkę Wron. Szóstka Wron tom pierwszy, Królestwo Kanciarzy tom drugi. Cudowna seria, jest też na kanale recenzja obu tych książek. Ja jestem wielką serii, wielką e, fanką tej serii, szczególnie drugiego tomu. Drugi tom jest znacznie lepszy, więc jeśli Wam się pierwszy tak średnio podobał, ale był ok, to przeczytajcie drugi tom, bo drugi tom Wam się moim zdaniem bardziej spodobał, bo moim zdaniem był po prostu, e, po prostu lepszy. E, dalej mamy Trupę na plaży i inne sekrety rodzinne, czyli e, seria kryminalna e, Anety Jadowskiej. To jest, od razu powiem Wam, to są lekkie kryminały, bardziej takie śmieszne, takie, takie bardziej obyczajówkowe. E, to jest taka obyczajówka z wątkiem kryminalnym, tak bym to nazwała. Taka obyczajówka opisująca relacje rodziny. E, ta seria ma trzy tomy i pierwszy tom po prostu zaczyna się od tego, że mamy naszą główną bohaterkę, która przyjeżdża do Ustki, do swojej rodziny, do swojej babci, ponieważ jej babcia tam prowadzi pensjonat. No i ona idzie na plażę, no i tam e, widzi trupa. No i ona razem tam z innymi ludźmi z rodziny, i tam chyba koleżanką, jakby prowadzą taką trochę, takie trochę śledztwo. E, znaczy właściwie takie śledztwo prowadzą w, u siebie, bo ich jeszcze wujek jest w ogóle policjantem. No i prowadzą to śledztwo i taki jest pierwszy tom. Drugi jest dokładnie taki sam, trzeci jest też taki sam, w sensie to jest ten sam, ta sama tematyka, tylko pory roku się zmieniają. Tutaj mamy lato, potem jest jesień, a potem jest zima. I to są trzy tomy, ich tylko chyba trzy tomy będą, ale nie, nie dam sobie głowy uciąć. Dalej mamy Czas żniw Samanthy Shannon. Jestem na bieżąco dopiero w tym miesiącu, tak, w tym miesiącu dosłownie skończyłam Koniec Maskarady, czyli tom czwarty. Czekam na piąty, chociaż jak wiecie nie jestem wielką fanką, ale od, uwaga, od razu powiem, czwarty tom jest najlepszy moim zdaniem z tych wszystkich czterech. Pierwszy mi się podobał, czwarty mi się podobał, drugi był ok, ale taki y, a trzeciego nie pamiętam zupełnie. E, jeśli to Was pocieszy. E, dalej mamy e, Złodzieja Dusz, czyli całą tą trylogię o, znaczy trylogię, całą tą heksalogię o Dorze Wilk, e, czyli Złodzieja Dusz, Bogowie muszą być szaleni, Zwycięzca bierze wszystko, wszystko zostaje w rodzinie, Egzorcyzmy Dory Wilk i Na wojnie nie ma niewinnych. E, jest to e, heksalogia właśnie opowiadająca historię Dory Wilk.
E, I tak, więc ta historia opowiada właśnie o Dorze Wilk, czyli o młodej dziewczynie, która, bo to też jest uber fantasy, która jest oficjalnie policjantką i pracuje właśnie na komisariacie policji. E, w ogóle cała akcja się dzieje w Polsce, e, ale w tym samym czasie w tym samym czasie ma zdolności magiczne. Jakie to Wam nie powiem, bo to się zmienia bardzo. Ja nie pamiętam, jakie ona ma oficjalnie na początku. No więc ona też mieszka, właśnie ma też taki, jest taki, wiecie, mamy nasz świat i mamy przejście przez taką ala magiczną bramę do świata drugiego. No i właśnie ona w tym drugim świecie ma drugie życie, czyli ma tam dom i tak dalej. Nie, nie pamiętam, jak, jak się zaczynało, bo przez sześć tomów to się zmieniło strasznie. Ja nie pamiętam, jak się, z jakim ona startem zaczynała na początku, więc nie będę Wam za bardzo mówić, tylko tak. Zapraszam Was serdecznie, jeśli jesteście za tym zainteresowani, wpadnijcie do mnie na kanale. Macie odcinek o wszystkich książkach Anety Jadowskiej do tamtego czasu, bo teraz Aneta Jadowska wydała kolejną książkę, czyli Aferę na Tuzin Rysiów. I na pewno będę słuchać, na pewno jest już e-book na Legimi. Tak mi się wydaje. Teraz głupio mi, jeśli powiedziałam źle, ale tak mi się wydaje. I słuchajcie, co? Tam Wam opowiadam więcej o tej książ- o tych seriach Anety Jadowskiej. Ze względu na to, że na przykład jeśli chodzi o Dorę Wilk, to musicie się uz- trochę uzbroić w cierpliwość, musicie się uzbroić w takie w cringe, jeśli jesteście bardzo podatni na cringe i nie lubicie cringe'owych książek, czyli takich książek, że wy po prostu to czytacie i macie takie Boże, nie wytrzymam, po co, co, nie. To, to nie czytajcie tego, bo tak, bo Dora Wilk jest taka dość mocno taka właśnie cringe'owa, ale ja ogólnie się tam dobrze bawiłam. Dalej mamy kolejną serię, której zapomniałam policzyć, więc mam trzynaście serii, czyli Cyrk Martwych Makabresek, tom pierwszy. Nie ma więcej, więc w sumie mogę powiedzieć, że jestem na bieżąco, a z tego co wiem, chyba Aneta Jadowska ma w planach pisanie więcej, mam nadzieję, bo jak nie, to będzie mi trochę smutno. Czyli właśnie Cyrk Martwych Makabresek, czyli opowieść Franka i Finki, czyli po prostu dwójki rodzeństwa. O niej też opowiadam na, właśnie na tamtym odcinku, więc wpadajcie tam, tam dokładniej o tym będzie. Dalej mamy kolejną serię Anety Jadowskiej, czyli serię o Nikicie, czyli dziewczyna z dzielnicy cudów, a Akuszer Bogów i Diabelski Młyn, czyli właśnie trzy tomy o Nikicie, czyli po prostu taka seria opowiadająca o jednej z postaci z uniwersum, tym samym co Dora Wilk i po prostu z jedną z postaci. Dalej mamy kolejną książkę, kolejną serię Anety Jadowskiej, czyli szamańską serię, czyli Szamański Blues, Szamańskie Tango i Szamański Twist. Um, No to wszystkie ja też przeczytałam, moim zdaniem to jest najlepsza seria Anety Jadowskiej, chociaż mi się wszystkie w sumie w miarę podobały, to ta jest po prostu najlepsza. Obecnie czyta ją moja mama, więc też fajnie. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo polecam, ta jest najlepsza i jeśli na przykład czytaliście Dorę Wilk, ale nie przeszliście na przykład przez, nie wiem, drugi tom czy trzeci, bo tam jest chyba najgorzej, to myślę, że możecie się zabrać na spokojnie za Szamański Blues i Szamańskie Tango i tak dalej, ponieważ to jest dobra seria i naprawdę nie jest ona tak cringe'owa, a jest bardzo, bardzo przyjemna i w sumie też fajna jest fabuła w ogóle, więc, więc czemu by nie. Dalej mamy kolejną serię, którą skończyłam, czyli... Czyli co? Tak, chyba tyle. A, kolejną serię, ostatnią już chyba, serią, na której jestem na bieżąco, o której jest vlog na kanale, czyli Miasto Duchów i Korytarz Kości. Będzie trzeci tom i ten trzeci tom już jest po angielsku i jest na Storytel, ale ja chyba poczekam na papierowo w Polsce i kupię sobie, żeby mieć do kolekcji. Jeśli Was interesuje moja opinia, mogę Wam teraz powiedzieć, że mi się bardzo podobało, to wpadajcie na, na vloga z Polski. E, tak, tam, tam jest Korytarz Kości. Bo macie tam zdjęcie na, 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 no wiecie, na miniaturce ze mną z tymi dwoma książkami. Dobra. To tyle. trzynaście serii, które mi się udało skończyć. <laughs> Właśnie takie są. No cóż, no nie jest ich za dużo, trochę, trochę mi wstyd. Ale na przykład dla mojej obrony to, to ja czytam dużo jedno, takich jedno, tomu, w sensie nie jednotomówek, tylko po prostu książki, gdzie są jedna, po prostu jedna samostojąca. No dobra, Dune mogłabym skończyć teraz na przykład. Mam też, no dobra. Nie wchodźmy w to, po prostu mam tyle, takie serie zakończone, mi się większość z nich podobało. Postaram się trochę jednak więcej pokończyć i myślę, że niedługo, znaczy niedługo, no myślę, że po jakimś czasie, nie wiem, roku, pół roku, whatever, e, nagram Wam e, taki update właśnie, czy lepiej mi idzie i tak dalej. Myślałam na przykład na zakończenie roku. No. A, jeszcze jedną serię, którą mogę Wam powiedzieć, że teraz czytam, czyli Płoń dla mnie, czyli pierwszy tom, ich jest tam sporo, ale tylko jeden jest w Polsce. Jest to najnowsza premiera Fabryki Słów. Słucham teraz na Storytel i no co, to można powiedzieć, że jestem w połowie serii. <laughs> Tak? I wpadajcie na vloga. Vlog, vlog będzie niedługo z Holandii i tam będę opowiadała więcej o Płoń dla mnie.
Dobra, nie przedłużam już. E, trzymajcie kciuki, żeby mi się udało pokończyć więcej serii, bo trochę wstyd. Ale ja bym nawet skończyła serię na przykład Alicji, mogłabym skończyć, ale nie mam przy sobie drugiego tomu. Na przykład nawet jak przeczytam drugi tom e, Szama, nie Szamałka, tylko e, Drogi Szamana, no to nie mam trzeciego i czwartego, mam piąty i szósty na przykład tutaj. E, no i co, co tu jeszcze mam za, za serię? No mogłabym niby Dune przeczytać, ale na przykład Krew i Miód to musiałam, nie mam trzeciego tomu tutaj, albo bogow, Bogów i Potworów, które mam w Polsce. Dobra, to tylko tak sobie gadam na moje usprawiedliwienie, ale jak wiecie, teraz trochę cisnę tę serię, już mi się parę udało skończyć, aż to na przykład teraz przesłuchałam trzeci tom mm, Akt Dresdena, więc to, to zostało mi już tylko tam szesnaście tomów. Bo jest chyba ich dziewiętnaście łącznie w Polsce, a piętnaście jest na Storytel. Dobra, nie przedłużam. Życzę Wam wszystkim miłego dnia. Możecie mi napisać, jakie Wy serie e, polecacie, żebym skończyła na przykład, albo no. No, to do zobaczenia wszystkim w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa.